Od pierwszego września korzystamy z nowego boiska Orlika. Rozmawiam z panią dyrektor Alicją Fijałek. Czy jest pani zadowolona z boiska? Czy działa to sprawnie, dobrze? Czy podwyższa to jeszcze bardziej standardy naszej szkoły?
Na pewno tak. Jestem zadowolona, ponieważ możecie korzystać rzeczywiście z pięknego boiska sportowego, z boiska przystosowanego do różnych dyscyplin sportowych. Wszystkim Wam również jest wiadomo, że boisko Orlik jest boiskiem miejskim, szczególnie przeznaczonym dla mieszkańców osiedla Wieniawa, akurat to. A szkoły, szkoły wszystkie, które są w pobliżu tego boiska, mogą w określonych godzinach korzystać z tego boiska. Jestem zadowolona, że w ogóle możemy korzystać, nawet w tym okrojonym czasie, aczkolwiek byłabym szczęśliwa, gdyby to boisko było tylko do dyspozycji naszej szkoły.
Dziękuję pani dyrektor za udzielenie wywiadu. Mamy nadzieję, że w jakimś chociażby małym stopniu się marzenie spełni.
Czy uważa pan, że boisko Orlik to jest dobra inwestycja?
Uważam, że tak. Dla młodzieży świetny pomysł na to, że mogą korzystać za darmo.
Czy dobrze się pracuje na Orliku i czy uczniowie są zadowoleni?
Prawdopodobnie są zadowoleni. Te opinie, co do mnie docierają, są pozytywne.
A czy uważa pan, że harmonogram zajęć na boisku, czyli to, że nie mamy y, całego czasu tylko dla siebie, żeby spędzić je na boisku, utrudnia pracę i jak będą wyglądały lekcje W F u w lecie, kiedy tak naprawdę wszystkie zajęcia wychowania fizycznego odbywają się właśnie na boisku?
No, ja mam nadzieję, że będą w lecie wakacje, także <laughs> łatwiej będzie rozwiązany ten problem z korzystaniem z boiska. Natomiast no, wiosną na pewno będzie pewien, pewien niedosyt, bo jest duża liczba chętnych osób, natomiast te boiska nie są specjalnie za duże.
Dziękujemy za udzielenie wywiadu.
Nie, nie.
Rozmawiam z Mateuszem, który ma właśnie W F na naszym nowym boisku.
E, Cześć, jak najbardziej polecam nasze nowe boisko, jest, jest na plus. Orlik mamy dopiero od pół roku, udostępniony ogólnie dla nas. E, Zresztą w niedzielę organizujemy tutaj mecze od godziny dziewiątej do dwunastej, na które oczywiście każdy jest zaproszony.